Witajcie kochani, z tej strony Miracle Queen z gry Star Equestrian. Jestem znów na moim chyba ulubionym w tej chwili koniku. Naprawdę uwielbiam go i siadłam sobie już na niego, to znaczy moją postać posadziłam na nim. Z tego tytułu, że w tym tygodniu, który się zaczyna właśnie od godziny tak naprawdę, w wyścigu będę mogła jeździć na tym koniku. Ma dwie zgodne cechy w jednej lokalizacji, a ma w tej chwili no już trochę szybkości zrobionej, jeszcze muszę trochę popracować, więc myślę, że będzie można się trochę pościgać. W tym tygodniu, który był, miałam dwa konie na, z, z słabszą szybkością i nie miałam za mocno czasu na to, żeby poprawić im szybkość, dlatego skrzynka wyścigowa w tym tygodniu będzie bardzo kiepściutka. No ale zobaczymy w tym, w tej chwili. Zapraszam Was do takiego nagrania, gdzie jest przede wszystkim otworzenie skrzynek z tym, co gdzieś tam udało się dostać w tym tygodniu. Boże, jaki on śliczny. Nie wiem, czy Wam się też podoba, czy tylko ja jestem nim zachwycona normalnie cały czas. Ja lubię takie koniki, które zachwycać nie przestają i człowiek się cały czas nimi cieszy. Dobra, wracamy do miejsca, gdzie są skrzyneczki. Może najpierw weźmiemy najsłabszą, bo tutaj będzie, zobaczcie, mam Advanced tylko, więc tutaj jest słabiutko, ale nie szkodzi, dlatego że musiałam troszeczkę mocniej się zająć swoimi sprawami w innych tematach. Przede wszystkim udało mi się siąść do tworzenia i jestem bardzo z tego tytułu zadowolona. Co tutaj mamy? W zasadzie standard, czyli szybkość, pasza na szybkość, pasza na serce, czyli wytrwałość plus, plus to, co widać, czyli standard taki. Dobra, wracamy teraz do mm, skrzynki klubowej, albo może photo contest tutaj pewnie nie będzie cudu w tym tygodniu. Mm, Give results. Zobaczymy najpierw, jakie wyniki. O, o, dobrze. Ale fajne. Dobra, mi się najbardziej podoba to zdjęcie, zdecydowanie. Bardzo fajne jest. Fajny kadr, taki z, z bliska. I fajnie tutaj ta postać jakby trzyma, te, jakby robiła selfie. Fajne to jest. Tutaj i chat. Tutaj mamy, to jest fajne, takie nastrojowe, konie w kanionie biegną gdzieś tam na górze, koń jeden staje dęba. Fajne i to wszystko dopracowane faktycznie w takim stylu.
Country Life. I tutaj mamy klacz ziemię, ale fajnie jest to zrobione pod tym kątem, że jest to na e, Bronco. E, zrobione też, tak jak tamto zdjęcie z krową. Zresztą wszystkie są na Bronco. E, gdzie to jest też w takim stylu country. Fajnie, podoba mi się, chociaż ja bym zdecydowanie nie dała tutaj e, może pierwszego miejsca. E, dla mnie trochę jest za daleko to konik, jest za, za daleki kadr, ale co się komu podoba. A wydaje mi się, że czasami tutaj trochę też w przypadku jakiegoś jest w tym, jakie zdjęcia zostaną w końcu wybrane jako pierwsze, bo tak jak patrzę sama głosując, no czasami głos, czasami, czasami mam zdjęcia, z których ciężko coś wybrać, a czasami są na przykład dwa fajne zdjęcia na raz i, i, i wiele z tych zdjęć w ogóle nie widzę, które później wygrywają, więc to jest takie, do kogo co trafi, tak kto oceni, mm, jakie kto ma szczęście. Dobra, kochani, no fajne zdjęcia są generalnie. Jeszcze tak, tutaj jest my photo, moje zdjęcie było takie. Tutaj taka scenka indiańska, jakby w tym kierunku szłam, ale też Bronco, zobaczcie. Mm, no, ale jest poniżej setki. Zresztą to nie ma znaczenia, ja z zdjęcia jestem generalnie zadowolona, ale myślę, że tutaj, tak jak mówię, spora losowość jest w tym, które zdjęcia wygrywają, bo też patrzyłam po innych użytkownikach, którzy pokazują swoje zdjęcia i czasami naprawdę mają super zdjęcia i poniżej setki są. Stara kamera. Najlepsze, że ja już tą starą kamerę gdzieś dostałam i ja jej nie mam. Jak próbowałam ją zainstalować na, e, w tym mm, na rancho, to się nie pojawiła. No, e, i teraz mamy tylko mm, i mamy, dobra, piszemy najpierw ten zwyklejszy. <laughs> Pięć kluczyków, niedużo, ale mamy akcelerację, przyspieszenie. No dobrze, będzie co będzie.
O, nowy konia z jasną grzywą. O, taki kremowy coś. Izabelek? Rodeo, niech ci będzie Rodeo. O, idziemy zobaczyć nowego konika. Jakie to fajne jest w tej grze, że możesz tego konika dostać. Koniki. Zobaczcie, ja już kolejne konie mam do z, z tych skrzynek. To był Fresian Spot, czy to był Frizz Spot? Ja tu mam takiego jednego y, Izabelka, ale to jest... Tu jest, ten jest inny. Ten jest, ten jest ładniejszy dla mnie, kochani. Bo w tamtym moim Izabelku on jest, y, tu jest też y, ten bułanek. Zobaczcie, mój Izabelek, on też jest ładny, ale on jest, po pierwsze ma ciemne nogi, co mi się bardzo u niego nie podoba. Po drugie, on ma taką jakby, troszkę jakby miał ni to jabłuszka, ni to nie wiadomo co, takie centki. I te centki niezbyt mi się podobają i ten brązowy nosek. Za to plus za grzywę i ogon, w sensie tutaj za ten splot. A jeszcze raz lecimy do tego konia nowego. Z żółką, z żółką. Zobaczymy. Jesteś taki ładny. Ale co oni mu tu zrobili na nogach? Bo coś dziwnego mu zrobili, że tak. Ma y, przy kopytach brązowe, to znaczy beżowe, takie żółtawe, potem białe, a potem znów y, maściste. Y, dziwne to, bo powinno być białe od kopyt. Nawet kopyta powinny być wtedy, mieć inny kolor, jeśli są białe yy, te odmiany. Aż się zacięłam, bo nie wiem, co tutaj powiedzieć. I to, co niezbyt mi się podoba, bierzemy go najpierw takiego. Ale ładny jesteś. Będzie fajny konik, gdybym chciała sobie coś wyhodować od niego. Bo mi się zawsze taki podobał właśnie taki złoty. No właśnie, on jest złoty. O, zmieniłem mu grzywę. Na taką. Jeszcze lepsza by była może taka. Ale to jest aż za żółta dla niego. Biała za biała. No dobra. Zobaczymy, jak to wejdzie. Musimy zmienić sobie koniecznie o głowie siodło. Mm. <laughs> Żeby to nie biło tą czernią tak po oczach. Mamy brązik jakiś, bierzemy brązik któryś, albo rudy. Tego bierzemy i bierzemy jakiś czapeczek, jakikolwiek nie rzucający się w oczy. Może być zielony, do takiego konika pasuje zieleń moim zdaniem. Takiej maści. Czerwień też by była niegłupia, może. Na początek zobaczymy. I co tutaj mamy? Gdzieś tu mieliśmy to ogłowie, to jest brąz, brąz. Dobra, zakładamy, ale ta czerwień nie gryzie jednak po oczach. Bierzemy jednak, co tu jeszcze było. To się schowa, to się nie schowa, to się nie schowa, to nie takie, nie takie. Ten zielonek może być też. Ale ten może ciemniejszy byłby. No dobra, bierzemy go, chociaż on się gorzej układa. Kosy. Dobra, mamy, jesteśmy na tym koniu. O, kochani, jest ładny koniczek. Chodź, ale on jest śliczny. Jest ładny. Boże, on ma taki kolorek ładny. On ma taki złoty kolor. Do tej pory jest takich, e, tego bardzo uwielbiałam tutaj. Tylko on jest właśnie nie złoty, tylko on jest taki beżowy, kawa z mlekiem. Mm, a ten jest złoty, złoty, taki jak Izabelek, ale bardzo złoty. Kochani, jest śliczności. A co to ma za charakter? Alert, Naughty i Brave. Nie wiem, czy mam... E, zobaczymy szybko, bo nie wytrzymam, jak nie sprawdzę. E, który to jest alert? Alert, alert. Mhm. Mhm. Ty jesteś... Nie, ty jesteś alert. Dobra, ten jest najważniejszy, że jest inny. Okej. Okej. Mamy ładnego konika. Nie będę miała czasu w najbliższym, e, w najbliższym jakby czasu najbliższego raczej na zajęcie się trenowaniem go. Niestety, tak jak wielu innych koni, ale byłby fajny koń do... Fajnie by było mieć takiego pegazika kiedyś. Ojejku. Kochani, powiem szczerze, że jestem w szoku. E, może nie takim wielkim jak czasami jeszcze jakimiś innymi konikami, ale ja zawsze naprawdę gdzieś tam sobie myślałam, że takiego konika mogłabym mieć. Jeszcze zobaczymy z tą jaśniejszą grzywą. Equipment. Tu jest żółta, a tu jest... Ona jest trochę za żółta dla niego. A biała z kolei jest za biała.
No zobaczymy sobie, bo w ten sposób wygląda bardziej na Izabelka. I nie wiem, czy to jest klasycznie, czy oni chcieli faktycznie tu uzyskać Izabelka, czy coś innego. No mi to wygląda ewidentnie na Izabela. E, no ten mi się zdecydowanie bardziej podoba niż tamten. E, tamten był chyba z sumą. Mm, I ten jest dużo, dużo lepszy. Chociaż ani grosza jakby nie, nie trzeba było na niego tutaj wydawać. Ani diamencika, ani zbieranego, wyzbieranego, ani powiedzmy gdzieś tam mm, nie trzeba było płacić. Super, cudownie. Śliczny konik, ładny. Kurczę, kochani, teraz się zastanawiałam w najbliższym czasie nad e, ewentualnie wyhodowaniem jakiegoś pegazika. Mm, zbieram sobie diamenty powoli. Mm, I teraz będę miała zagwozdkę, jakiej maści ten pegazik mógłby być, z czym przehodować i którego pegazika. E, I to jest następny konik, którego mogłabym wziąć pod uwagę, bo naprawdę mieć takiego ładnego Izabelka, pegazika. Tylko czy on dostałby chociaż podobne tutaj skrzydełka pasujące do niego? Ojejku. Cudowny. Kochani, jestem, jestem w szoku, naprawdę. E, o Jezu, miałam jechać w wyścig. Nie jadę na wyścig. Kochani, jeszcze na moment e, jestem w innej lokalizacji z tym samym konikiem. Chyba go zostawię w tej grzywie, chociaż jest może troszeczkę bardziej e, żółta, tamta bardziej złota, ale podoba mi się. E, chciałam go koniecznie zobaczyć, jak będzie wyglądał tutaj gdzieś na trawce. Zmieniłam mu czapeczek po drodze. No jest konik śliczny, zacny. Naprawdę mm, to jest, no nie spodziewałam się tego. Tym bardziej, że gdzieś tam ten tydzień był dla mnie e, takim tygodniem powrotu jakby do siebie, do swoich pasji i pracy nad sobą w innych aspektach e, i moich e, rozwijania moich działań. A więc e, jakby się nie spodziewałam w związku z tym, że tutaj będzie taka fajna nagroda w postaci konika, ale zobaczcie, jest konik śliczny. No powiem szczerze, że jestem naprawdę zdziwiona. Tamten tydzień chyba, nie wiem, czy nagrywałam, hmm, chyba nie nagrywałam, co dostałam w skrzynkach, ale tam wyszły jakieś same takie typowe rzeczy i chyba podkowy dostałam piątkę bodajże z pięciogwiazdkowe z, skokowe, jako chyba naj, najfajniejszą rzecz, a jeszcze bez jakichś nie wiadomo jakich ciekawostek, więc nie będę tutaj jakby tego pokazywać i nie wrzucałam tego. No bo jednak najciekawiej jest, jak są albo jakieś koniki, albo jakiś fajny sprzęt. Wtedy jakieś nagranie jest fajne. Nie ma też nowych hodowli u mnie, więc i tak jak mówię, zbieram sobie chyba na Pegaza taką powolną drogą, tym razem diamenty, więc też nie będzie w najbliższym czasie raczej odcinka z hodowlą, bo musiałabym mieć cztery i pół tysiąca. Mam w tej chwili trzy tysiące sto, więc dużo mi brakuje. Myślałam, że może dostanę jakiegoś tam mm, diamencika ze skrzynki, ale przyznam szczerze, że no nie zawsze się z tych koni ze skrzynek tak mocno cieszę e, i czasami wolę e, diamenty zamiast koni, ale w tym wypadku no zdecydowanie koń jest fajniejszy niż diamenty, tym bardziej, że mogę go użyć do hodowli i mieć w ten sposób fajnego Izabelka. Cokolwiek tutaj oni mieli na myśli, to dla mnie ten koń jest po prostu Izabelkiem pięknym. I ja bym naprawdę chciała sobie kiedyś odchować, jeśli bym miała taką możliwość, fajnego Pegazika i móc sobie takim czymś śmigać. Zobaczymy, czy mi się to uda, bo jest jeszcze parę innych pomysłów mam, więc myślę, że te inne będę chciała w pierwszej kolejności jednak zrealizować, ale no jest jakaś opcja na przyszłość. Kochani, dzięki, tym akcentem kończymy nagranko i do zobaczenia. Jak macie jakieś pomysły na temat e, odnośnie nagrań, e, oczywiście wbijajcie, dawajcie, piszcie. Ja mam jeszcze trochę pomysłów, tylko też e, jakby tutaj w tym tygodniu troszkę mniej e, rzeczy musiałam, e, mogłam zrealizować, dlatego że e, musiałam się zająć nieco inną tematyką, e, moimi sprawami innymi, ale mam nadzieję, że stopniowo uda mi się to tak poukładać, żebym mogła i trochę tego robić, i trochę tego, e, przynajmniej taka jest wizja. Dzięki śliczne, dzięki za dotychczasowe łapki, subskrypcje, e, komenty, szczególnie za komenty, bo to jest fajnie, wiecie, mieć taką od Was jakąś odpowiedź, informację. Nie czajcie się, piszcie do mnie śmiało, ja uwielbiam gdzieś tam się odzywać do ludzi w każdym wieku, nie wiem, z każ- jakikolwiek, ktokolwiek gdzieś tam pisze, jest fajnie. Nie zawsze odpisuję od razu tak szybko, jakbyście może oczekiwali, bo czasami komentarzy nie zauważam na czas albo odpisuję z jakimś tam opóźnieniem, ale staram się odpisywać najszybciej jak mogę. Aha, jeszcze tutaj odnośnie pytania o telefony.
Na jakich działa. Ja nie jestem w stanie tutaj wyjaśnić Wam wszystkim, na jakich telefonach podziała ta gra, dlatego że mm, myślę, że tu musielibyście po prostu popatrzeć sami. Ja w tej chwili korzystam z Realme Pro dwanaście plus i bardzo sobie, no jestem zadowolona. Z tym, że ja nie jestem jakąś zna-, jakimś znawcą telefonów i po prostu wybrałam sobie na wygląd, na oko ten telefon, stwierdziłam, że chcę go koniec, kropka i bez żadnej dyskusji nie było u mnie jakiejkolwiek myśli o innym telefonie, ale też jestem osobą, która absolutnie nie poleca kupowania na przykład sprzętu, który jest poza czyimiś możliwościami, tylko po to, żeby chodziła gra albo naciskania na rodziców, no bo nie, nie o to chodzi. No kochani, można poza tym tą grę podobno na lapka e, czy tam komputer włączyć, więc jeśli nie możecie sobie jej uruchomić na telefonie, to myślę, że z komputera wielu z Was y, korzysta, bo y, szczególnie młodsi musicie mieć, y, nie wiem, kompy prawdopodobnie w związku ze szkołą. E, już takie są czasy. Starsi oczywiście każdy praktycznie komp-, kompa ma, więc e, zawsze można na kompie sobie e, pograć i są z tego jakieś tam plusy. Ja lubię mieć e, grę w telefonie, bo jest to dla mnie bardzo wygodne. Mogę gdziekolwiek jestem sobie odpalić gierkę na chwilę. I poza tym jest to zupełnie jakby inny poziom gry, kiedy masz w malutkim urządzeniu gierkę i fajnie to wygląda. Szczerze nawet nie potrzebowałam jej odpalać do tej pory na komputerze. Nie miałam nawet ochoty, ale myślę, że może kiedyś do tego dojdzie. Fajnie, że jest taka opcja i możliwość. Kochani, dzięki, to tyle. Trzymajcie się. Nie wiem, wiem, że ludzie, aha, jeszcze odnośnie Apple'i, na pewno mają na Apple'a, na Apple'ach wszystkich powinna ta gra działać, z tym, że Apple oczywiście są jeszcze droższe, z tego co tam kojarzę. I tutaj jest sporne, czy to, są, to, czy to jest warte, czy nie warte, moim zdaniem nie, ale co kto lubi, oczywiście za to niektórzy za markę lubią płacić, cokolwiek tam jest i się cokolwiek kryje pod tą marką. Ja wolę coś, co mi po prostu działa fajnie i nie jest nie wiadomo jakie drogie. Zresztą tu nie o to chodzi, każdy wybiera co chce, tylko ja przestrzegam po prostu przed tym, żeby kupować sprzęt tylko po to, żeby odpalać jakąś tam gierkę, która jeszcze dodatkowo no, wiąże się też z tym, że będzie was kusić do kolejnych wydatków, bo no, ciężko jest tutaj czasami nie pozwolić sobie na zakup czegoś, jakiegoś tam konika, a, i to też trzeba wziąć pod uwagę.
Bo płacenie potem rachunku i za telefon, jakiś drogi sprzęt i jednocześnie dodatkowo za jakieś tam sumą, tak, no to trzeba gdzieś tam wypośrodkować sobie wszystko, żeby się samemu nie zajechać, żeby ta gra była naprawdę dla przyjemności i każda inna, a nie, że ktoś tam potem, nie wiem, niby gra, ale się denerwuje z drugiej strony, że to jest jednak za dużym na przykład kosztem dla budżetu danej rodziny czy danej osoby. Kochani, to tyle, ja was żegnam. Naprawdę konik jest cudny, zobaczcie, jak mu ta grzywka powiewa. Jezu, jakie piękne tutaj. Ja się w końcu będę mogła nacieszyć, bo zawsze chciałam konika takiego blond i żeby ta grzywa tak pięknie pasowała mu do tej sierści. Moje bułane koniki często przebierałam w taki sposób, żeby miały grzywę w tym odcieniu, ale do nich to tak nie pasowało. E, to znaczy one, przepraszam, nie bułane, jelenia, bez pęgi. I tutaj w końcu będę pocieszona. Kochani, dzięki śliczne za oglądanie. Trzymajcie się, łapeczki. Pamiętajcie, jeśli wam się podobało. No i dawajcie znać. Trzymajcie się, pa. Hej.